P U E S C, tak zwany PUESC wśród praktyków, tak, to jest platforma usług elektronicznych służby celnej w Polsce, na którą każdy, każda firma, każdy przedsiębiorca, który dokonuje obrotu towarowego za granicą, rejestruje się, może, czasami musi, w zależności od tego, co by chciał wykonywać, ale ja zachęcam każdego do odwiedzenia tego portalu.
No, platforma, platforma.
Jest tam możliwość otrzymywania newsletterów z bardzo szczegółowymi i przesyłanymi bardzo szybko zmianami, nadchodzącymi zmianami, właśnie różnymi problemami, nie wiem, na kolejkach, na granicach, ale no właśnie tam między innymi ten portal, dzięki temu portalowi możemy zarejestrować się w systemie REX, czyli mamy następny tutaj jakiś skrót, system REX, który pozwala uzyskać status takiego upoważnionego eksportera, który może podpisywać deklarację o preferencyjnym pochodzeniu towarów dla towarów, kiedy ich wartość w jednej przesyłce jest, przewyższa sześć tysięcy euro.
Mhm.
W ogóle też dotykamy bardzo ważnego towaru. Pamiętajmy o tym, drodzy Państwo, i to jest też dalej, nawet po roku mamy dużo przedsiębiorców, dużo firm, które jakby nie mają świadomości, no przyjmują bardzo ogólnie, bo rzeczywiście mówi się wszędzie, że pomiędzy Unią Europejską a Wielką Brytanią nie ma cła, nie ma ceł. Ale pamiętajmy, że ich nie ma tylko wtedy, kiedy na fakturze, na fakturze będzie wypisana, będzie wpisana deklaracja o preferencyjnym pochodzeniu towaru. Czasami rzeczywiście ona będzie zbędna, kiedy towary, na które jest stawka ogólna, stawka podstawowa jest zero procent, wtedy, wtedy nie, wystarczy, że na opisie towaru jest zaznaczony kraj, czyli tam, czy, czy obszar gospodarczy typu, że towary są pochodzenia Unii Europejskiej, ale y, zasadą jest dla wszystkich towarów, na które y, cło obniżone jest zero procent, a cło podstawowe jest właśnie już wyższe. Kiedy nie chcemy go zapłacić, pamiętajmy, żeby każdy eksporter, bo to jest bardzo ważne, wystawiając fakturę w Polsce, zamieszczał deklarację o preferencyjnym pochodzeniu towaru. Ona jest opublikowana właśnie w umowie pomiędzy Unią Europejską a Wielką Brytanią po Brexicie. I, i drodzy Państwo, i jeżeli na fakturze wartość wszystkich towarów będzie przewyższała wartość sześciu tysięcy euro, pamiętajmy, że w tej deklaracji właśnie wtedy musi być ten numer R E X. Możemy sobie wejść na P U E S C, możemy wejść na, no P U E S C jest połączony ze wszystkimi właściwie stronami rządowymi, podatki kropka gov kropka p l, yy, yy, i yy, dzięki, dzięki yy, uzyskaniu tego numeru, tej rejestracji yy, będzie można korzystać z preferencji, czyli unikać cła, które będzie, no, zawsze jest zbędną, zbędną opłatą, tak, jeżeli możemy zbada-, z-, zadbać o to, że możemy go nie zapłacić, bo towar spełnia preferencje, no to po co te y, wydatki ponosić.
Super.